Krzysztof Petek. Wycinanka. Fragment. Niepokojący. Jako politolog i analityk, choć może nie nazbyt gorliwy ostatnimi czasy, zdawał sobie sprawę lepiej niż wszyscy prześmiewczy memotwórcy na Facebooku, że nie w rządzie, nie w parlamencie, nawet nie w pałacu prezydenckim, a tu właśnie i w podobnych zameczkach o losach Polski decyduje pół setki arcybiskupów, paru ważniaków dzierżących kasę i na szarym końcu garstka czołobitnych polityków. Nawet więc, kiedy zmieniają się rządy, nikt nie rusza faktycznych zarządców folwarku. Jego wykładowca politologii na Wydziale Nauk Społecznych Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach nazywał tę grupę twardym jądrem władzy. Dla dwudziestolatka brzmiało to niepoważnie, pachniało teorią spiskową. Po latach przekonał się, czym wonieje naprawdę. Gładko wygolony uniósł dłonie, by obszukać detektywa, ale ten podniósł prawą rękę w geście protestu. Hej, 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 takie rzeczy robię tylko z atrakcyjnymi kobietami. Musimy pana obszukać, zdziwił się ochroniarz. Procedura. Smuga założył ręce na piersi i stanął przodem do biskupiej jaskini. Od szklanego wejścia dzieliło go teraz dwóch osiłków. Albo za tymi drzwiami siedzi prezydent Rzeczpospolitej, albo jakiś wielki mafiozo, wycedził. Bo spotykam się od lat z urzędnikami, administratorami, właścicielami firm, prezesami korporacji. I takich jaj nikt nie robił. Tylko u prezydenta. Nie ma tam prezydenta. Spokojnie odrzekł wąsacz i też założył ręce. Nie wypuścił jednak czujnika i wyglądał teraz jak wielki, nadęty sprzątacz z małym samochodowym odkurzaczykiem. Zatem to jego ekscelencja, ksiądz arcybiskup. Jak zwał, tak zwał. Robiłem wywiad z szefem mafii, który pół roku wcześniej był prezesem, przyjacielem magnificencji i eminencji, z którymi robił wielkie interesy. Ja po prostu chcę zapytać tego faceta o kilka znaczących spraw. Kątem oka dostrzegł, że w drzwiach kancelarii staje sekretarz. Koniec gry. To nie facet, warknął strażnik i rozstawił nogi. Coś się zmieniło w kościele ostatnio? Mianowaliście biskupem kobietę? Może wróciły czasy papieżycy Joanny? Zakpił Smuga, zdając sobie sprawę, że jeśli chce wejść do środka, musi znów użyć klucza, którego używać nie lubi.
Facet to zwykły człowiek, a tam siedzi poważny dostojnik, godny szacunku biskup. Właśnie idę sprawdzić, czy jest godny szacunku. Jakiegokolwiek. Pan zdaje sobie sprawę, że to poważne naruszenie prywatności? Ja jestem naprawdę ważną postacią. I w kościele, i w polskim życiu publicznym. Ze mną się liczą. Detektyw wzruszył ramionami. Na cytaty mnie dziś naszło, więc pozwolę sobie przytoczyć słowa nieżyjącej już premier Wielkiej Brytanii Margaret Thatcher. Powiedziała kiedyś: z byciem ważnym jest jak z byciem damą. Jeśli musisz mówić ludziom, że jesteś ważny, to znaczy, że nie jesteś. To się nazywa potwarz! Ryknął gospodarz. Wszystko się jakoś nazywa. Proszę sobie wybrać. Arcybiskup poczerwieniał i odruchowo zerknął na zegarek. Czytał Czarek Papaj.